<laughs> Ciekawe, czy w tym sezonie pokażą, że potrafimy być poważni.
To musiałby być odcinek specjalny. Ze mną w roli głównej z minutą ciszy.
<laughs> A, później godzina śmiechu.
W komentowaniu, panowie, nie mamy sobie równych.
No nie ma. No nie mamy.
Nowy sezon Gogglebox. Dziś o dwudziestej drugiej w T T V.
Podróżni wożą różne rzeczy, przeróżne.
Co to jest?
Drzewo, drzewo.
Drzewo?
Da.
Najprawdopodobniej to jest cios mamuta.
Nowy sezon. Nic do zgłoszenia. Jutro o dwudziestej drugiej w T T V. Nowi bohaterowie.
Kupiłam wielką posesję w przepięknym miejscu. Nie miałam pieniędzy, na wszystko pożyczałam z banku.
Kosztował tysiąc trzysta złotych. Pożyczyłem od mamy.
Cudo.
Nowe wyzwania.
Zrobię na tym interes. Ja to czarno widzę. Tu jeszcze trzeba kupę pieniędzy.
Mam na to wszystko pomysł.
Jak to się wszystko potoczy?
Tutaj będzie sauna ze spa, tu salon z kominkiem i z kuchnią.
Idziemy krok dalej.
Miał pan kiedyś działalność gospodarczą? Widzę, że jest niewyrejestrowana.
Co pani mówi?
Polacy jak się wezmą, to tam nie ma to tamto.
Życie na kredycie. Nowy sezon. W czwartek od dwudziestej drugiej w T T V. Nowe usterki. Nowe wyzwania. Fachowcy wchodzą do akcji.
Ale jaja.
Usterka. Nowy sezon. Od środy trzeciego września o dwudziestej pierwszej pięć w T T V. Dwie pary i jeden rzut monetą.
Jest bardzo luksusowo.
Wylosują wakacje na bogato? Czy podróż za jeden uśmiech?
A tam są wszystkie grzyby świata.
Sprawdź, co ci wypadnie.
Jezu, co ja będę robiła? Nigdy nie będę bogata.
Zakupy, masaże.
Restauracje.
Orzeł czy Reszka. Nowy sezon. W sobotę o dwudziestej drugiej w T T V.
Detektywi prowadzą poszukiwania narzeczonej kuzyna Maxa Adamskiego, która zaginęła w dniu swojego ślubu. Trop prowadzi do lasu za miastem, w którym detektyw znajduje rzeczy należące do poszukiwanej. Tymczasem Maciej Dębosz spotyka się w więzieniu z...
No, zgadzam się.
Tak?
No, nie będę, nie będę się w to bawił, no.
Czy ryzykowne posunięcie przyniesie jej zysk?
Ze swoją asystentką. Pacjent uległ namowom kolegi i chciał przespać się z inną kobietą, zanim weźmie ślub z długoletnią narzeczoną.
Licytacja wa-bank się opłaciła i po serii finansowych porażek ma nadzieję zarobić na tej transakcji około ośmiu tysięcy złotych.
Pani to zrobi sobie pani krzywdę.
Pacjentką szpitala jest czterdziestolatka, która pijana spadła ze stołu na imprezie szkolnej syna. Kobieta nie może sobie poradzić z tym, że mąż zostawił ją dla młodszej dziewczyny, z którą będzie miał.